Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym, 13 dzień Vlogmas, czas zacząć. Półmetek już za nami. Powiem Wam, że nie wiem, kiedy to zleciało. Teraz to już będzie, słuchajcie, tylko z górki. Tylko z górki. Coś mi tu hałasuje. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy, bo goni mnie czas. Choinka, jak widać, dalej nie ubrana, tylko światełka, ale na wszystko przyjdzie pora. Znaczy mam tylko jedną bombkę, najwyżej później Wam ją pokażę. Zaczynamy trzynasteczkę od Agnieszki. A propos Agnieszki, dzisiaj Agnieszka z Marcinem mieli w kalendarzu ode mnie teatralne. I Agnieszka, kiedy przyszła moja paczka, pisała mi, że o, fajnie, że przyszła paczka, na pewno będą teatralne, bo ma na nie straszną ochotę. I ja nie pamiętałam dokładnie, w jakim dniu, co powkładałam. I kiedy Agnieszka zobaczyła, że tam jest kalendarz adwentowy, bo ja jej chyba nawet nie mówiłam wcześniej, że będzie kalendarz, tylko że no coś tam wysyłam. I była rozczarowana, że będzie musiała szukać tych teatralnych, czekać właściwie na otwarcie którejś z torebek, żeby wyjąć te teatralne, i okazało się, że one były właśnie w dniu dzisiejszym. Także <laughs> żebym wiedziała, to po prostu następnym razem, jak będę robiła jakąkolwiek przesyłkę, to pierwsze co będą szły teatralne. Karnecik od Agnieszki, światło oczywiście kiepskie, bo rano to wiecie, rano, chociaż mamy godzinę 10. Cóż dzisiaj ciekawego jest? Kiedy masz przyjaciela, nigdy nie jesteś sam. I powiem Wam, że to jest prawda. Kiedy masz taką bliską osobę, ja za taką bliską osobę uważam właśnie Agnieszkę, bo Agnieszka bardzo dużo wie na mój temat, o mnie i w ogóle. No i oczywiście Lenkę. Wy znacie Lenkę jako Renię, czyli Hekseli. Mam nadzieję, że mnie, Lenka, za to nie zabijesz, ale jeżeli ktoś będzie się zwracał właśnie do niej, to zwracajcie się Lenka. Będzie na pewno jej bardzo miło. A jeżeli dostanę możliwość wytłumaczenia dlaczego, to Wam to powiem. Trzynastka, słuchajcie, od Aśki. Trzynastka od Aśki jest tutaj, tu, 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 tu. I zobaczymy, co też tak tam się kryje. Ja jeszcze po domowemu zaraz szybko wybywam z domu. Tyrum, tyrum.
O, wyciąganie tu co niektórych produktów to bywa, słuchajcie, ciężkie. Hand wash, czyli mydełko takie chyba do... w płynie. Powiem Wam, że... Kurczę, nie czuć tutaj? Czy jest też zawleczka? No właśnie. <laughs> Nie będę, słuchajcie, otwierała, bo na razie nie otwieram. Tamte chyba otworzyłam, nie? Tu było otwarte? Nie, też nie, otworzyłam. I to było płyn taki do kąpieli, z tego co się dowiedziałam. A tutaj mamy hand, czyli do rąk. Czyli mydełko takie w płynie, jeżeli dobrze. Boże święty. Myślę. Także bardzo, bardzo fajnie, super. Podobają mi się właśnie te miniaturki, bo nawet jak się gdzieś jedzie, to można sobie właśnie coś takiego zabrać. Aśka dobrze o tym wie, bo sama wybiera się niedługo w podróż. No już bardzo niedługo. I właśnie też ma kalendarz z Wedla. I tam są te produkty wedlowskie z Only Bio, jeżeli dobrze mówię. I są tam też takie właśnie miniaturki. I Aśka nawet w ostatnim vlogmasie mówiła, że fajnie się sprawdzi, bo zabierze ze sobą, nie będzie musiała dużej butli czy dużego opakowania ze sobą zabierać. I taka też jest prawda, ale jestem gapa. Trzynastka od dziewczyn. Już zaczęłam otwierać, to chyba z wrażenia i dlatego, że wiecie, szybko, szybko, szybko. Pierwsza rzecz, którą chciałam przetestować, bo jeszcze jej nie jadłam. Ja ją widziałam w Dino. Jest to taki wafelek o smaku piernikowym. Wafelek z nadzieniem o smaku piernika pokryty mleczną czekoladą. Coś takiego. I ja już kilka razy go wkładałam, wyjmowałam z koszyka. Moja młodzież wie. I dzisiaj w planach mam podejście do Pepco, a że jest Pepco, to też niedaleko jest Rossmann. A że jest Rossmann i kończy mi się mój tusz, to mówię, podejdę sobie i kupię. Mój ten ulubiony, słuchajcie. Czyli nie muszę podchodzić już i kupować, bo mam go w prezencie. I jeżeli chodzi o ten tusz, słuchajcie, on dla mnie jest po prostu najlepszy, jaki tylko miałam. Nie będę otwierała, bo tam jeszcze troszeczkę tego mam, a nie chcę, wiecie, ma tą silikonową, taką wygiętą szczoteczkę. U mnie się one najlepiej sprawdzają, chociaż ja sobie z każdym gdzieś tam jakoś poradzę. Czasami kalecznie, ale radzę. W każdym bądź razie ten mam już, nie wiem, które opakowanie i naprawdę jak dla mnie za niewielkie pieniądze, a bardzo dobry. Także tak wyglądają dzisiejsze okienka.
I jeżeli chodzi, słuchajcie, o bombki, to mam tylko taką jedną bombeczkę, która świeci. Jeżeli się ją tutaj przekręci, już teraz nie chcę, bo nie wiem, nawet nie sprawdzałam, czy ona świeci, czy nie świeci. Także tak się prezentuje jedna, jedyna bombeczka. Tylko dlatego jest zawieszona ta bombka, ponieważ wczoraj tańcząc, śpiewając, ogarniałam tę komodę, o której Wam pokazywałam, którą Wam pokazywałam. Na razie jest tak trochę bez składu i ładu, ale coś tam się może zadzieje, także wczoraj był dosyć produktywny dzień, bo nie tylko to robiłam, kilka innych jeszcze rzeczy, ale być może o tym później. Tak, moi drodzy, to jest godzina, która? Godzina 13:30. Ja zaraz zabieram się za zrobienie jakiejś kawki, ale zanim kawka, to obiad. A co dzisiaj na obiad? Dziś będzie taki miks. Ryż, makaron, jakiś tam marchewka, groszek, bazylia. Bardzo lubię te mieszanki, słuchajcie, z Biedronki. Wygląda to tak. Gotujemy w osolonej wodzie, tam chyba 15-20 minut. Danie gotowe, można dodać do tego naprawdę, słuchajcie, wszystko. Możecie mięso z szynki na gulasz do tego dodać. Ja robiłam, nie miałam zwykłego ryżu, więc dałam ten ryż do kurczaka w sosie curry z ananasem. Naprawdę możliwości, słuchajcie, jest multum. Jak tylko sobie chcecie, tak sobie zrobicie. Ja właśnie dzisiaj daję do tego ryżu fileta, pierś z kurczaka podsmażoną w przyprawach. Nie wiem jeszcze, czy to wszystko razem jeszcze przysmażę, czy po prostu do ugotowanego dodam. Nie wiem jeszcze. Na razie smaży się filet i gotuje się ryż. Także to chwila tyle, jeżeli chodzi o jedzenie. Na kolację będą naleśniki z twarogiem. Już sobie zapisałam, słuchajcie, kartkę, żeby nie było. Naleśniki z twarogiem. Muszę zrobić bezy, bo moje białko jeszcze trochę i wyjdzie. Te, które mam z farmy białka, ze współpracy, więc muszę je dokończyć. Na jutro planuję zupę grzybową. Jak wyjdzie, tak się okaże, czy wyjdzie, czy nie, bo mówię, u nas plany planami, a życie sobie. Będąc w Polo, bo miałam też przeboje, ale już nie będę o tym mówiła, bo za chwileczkę ktoś powie, że się czepiam i tak dalej, więc przemilczę ten temat Polo. <coughs> Przepraszam. W każdym bądź razie zeszło mi tam chyba jakieś 40 minut. No były panie, słuchajcie, na mięsnym, które się uczą, znaczy uczą. Wiem, że na kasie obsługują już, ale na mięsnym tych pani nie widziałam, więc no jedna lepiej sobie radziła, druga gorzej, więc możecie sobie wyobrazić, Dlaczego tak długo i tak mi zeszło? Ale mniejsza z tym, na szczęście zakupy zrobione. A z racji tego, że byłam już strasznie głodna, bo wyjeżdżałyśmy po 10 z domu, ja sobie rano około 8 zjadłam śniadanie. Nos mam czerwony od smarkania, od dmuchania. Więc mówię, w polo sobie na szybko zjem coś takiego. Nie wiem, co to, jakaś przekąska mocy. I mówię, no właśnie, padam z sił, więc moc mi się przyda. Przekąska mocy, mango marakuja z kawałkami mango, z chrupiącymi kawałkami owoców, rzekomo chrupiące, chociaż ja tu powiem Wam, jak tak macam i dotykam, to ja nie widzę, żeby coś było, wiecie, w innej konsystencji niż płynna. Mus owocowy z kawałkami mango z witaminą C, przecierowy, pasteryzowany, bez dodatku cukru, zawiera naturalnie występujące cukry. Oczywiście mamy tak, mango marakuję, tak jak widzicie. W składzie pierwsze co? Przecier jabłkowy z przecieru zagęszczonego i dopiero później jest przecier z mango 26%, bananowy, dopiero kawałki mango 10%, przecier z marakui, sok cytrynowy z zagęszczonego, sok cytrynowy z soku zagęszczonego i witamina C. Nie zdążyłam otworzyć, przyjechałam do domu, zaczęłam robić obiad, więc to chyba sobie poczeka. Chyba że ewentualnie jeszcze w międzyczasie, albo nie. Przetestuję sobie to z Wami. Przyjemny mus owocowy. Czy one są, te kawałki owoców chrupiące? Nie są chrupiące, ale są wyczuwalne takie drobinki owocu. Dla mnie trochę za słodki. Ja już chyba troszeczkę odwykłam od takich właśnie musów. Ale jak wiecie, na szybko coś chcecie, to jak najbardziej. I mango marakuja wyczuwalny, chociaż ja tutaj czuję dosyć mocno taki cytrynowy posmak. Chyba że po prostu to już z głodu. Czy drugi raz to bym kupiła? Jakbym musiała, to bym kupiła, ale tak, żeby wiecie, biec, bo fajne i tak dalej, to nie, dla mnie za słodkie. I Aśka ostatnio w swoim vlogmasie pokazywała takiego wafelka. Ja powiedziałam, że go nie jadłam. Aśka go zachwalała, więc dzisiaj właśnie będąc, nie wiem, gdzie to byłam, w którymś ze sklepów, nie wiem, w Dino. Wzięłam na przetestowanie, na posmakowanie, zobaczymy. I jeżeli już jesteśmy przy temacie Aśki, to kochana, chciałabym Tobie gorąco podziękować, nie tylko ja, ale również moi rodzice. Mój tata mniej tak o Tobie słyszy, za to mama zna całą historię i w ogóle sama dobrze wie, że niejednokrotnie, jeżeli wysyłam życzenia czy pozdrowienia, czy na przykład mówię, że z Tobą piszę, to każę przekazać te pozdrowienia i tak dalej. Pyta się też, co u Ciebie.
I słuchajcie, jakiś czas, znaczy kilka dni temu dostałam od Aśki informację, że wysyła mi kartkę świąteczną i prosi, abym kartkę otworzyła właśnie u rodziców, razem z rodzicami. Powiem Wam, byłam zdziwiona, mówię, no kartka. I faktycznie była karteczka dla moich rodziców. Tutaj jest akurat dla mnie, dla nas karteczka od Aśki. I słuchajcie, a i jeszcze mam maseczkę. Liście zielonej oliwki, ziaje po prostu. Fajnie by było mieć współpracę z nimi, powiem Wam. To tak na marginesie. I była druga karteczka. Ja teraz Wam nie powiem, czy karteczka była identyczna, czy nie, bo z racji tego, że mama nie miała okularów akurat, więc ja czytałam. Były tam piękne słowa. Wzruszyłam się ja. Tak zerkam, słuchajcie, na kurczaka, bo mi się za chwilę przypali. Wzruszyłam się ja, wzruszyła się również moja mama i gorąco oboje rodzice kazali Tobie podziękować. Mówię, my się nie znamy, ale ja z Aśką znamy się z YouTube'a już naprawdę ładnych parę lat. Później przeszłyśmy właśnie na Facebooka, na Instagrama i gdzieś tam na wiadomości takie prywatne, ale mam wrażenie, jakby to była taka, wiecie, bratnia dusza, którą znasz od lat i no po prostu bratnia dusza. Tak Aśkę odbieram. Także kochana, jeszcze raz dziękujemy Ci z całego serducha. Zrobiłaś niesamowitą niespodziankę. Przede wszystkim mi, ja wiedziałam o tym, ale zrobiłaś niesamowitą niespodziankę. Mojej mamie. Za to również Tobie serdecznie dziękuję. Ja już nie będę, słuchajcie, <laughs> dzisiaj przedłużała. Nic się takiego nie będzie działo. Będę testowała jeszcze taki deser ryżowy. Ja wiem, że szybko przeszłam do innego tematu, ale po prostu łzy mi się cisną do oczu, a nie chcę Wam co któryś vlogmas po prostu płakać albo... Chociaż uważam, że jest to naturalne. Jeżeli człowiek się wzrusza, to nie ma co ukrywać po prostu i tuszować. Także będę sobie testowała. Jeżeli ktoś testował, to dajcie mi znać, bo jestem ciekawa tego produktu. I cóż, ja, kochani, Wam gorąco oczywiście dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, będzie mi bardzo miło. Wam życzę dużo, dużo zdrówka i my widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pozdrawiam, papa.